To jest twoje życie. A ty jesteś gdzieś tutaj. Oglądasz ten film. Masz za sobą jakąś zdefiniowaną w latach przeszłość i prawdopodobnie myślisz sobie, że będziesz mieć ileś lat przyszłości przed sobą. Prawda jest taka, że tutaj wcale nie musi być lat, tutaj mogą być miesiące, tygodnie albo dni. I teraz z każdą chwilą twojego życia ta część się skraca, a ta część się wydłuża. Tu i teraz to jest punkt twojej największej sprawczości. Im dalej w czas, tym ta sprawczość maleje i też nasza zdolność przewidywania tego, co będzie. I my często będąc tutaj myślimy głównie o tym, co będzie. Co będzie, jak skończę studia, jak zmienię pracę, jak założę rodzinę i tak dalej. Będąc tu i teraz i priorytetyzując to, co jest przed nami, często zapominamy o tym, że większość naszego życia i większość naszej tożsamości to jest to, co było. Warto jest o tym myśleć, że budowanie swojej przyszłości to jest też przede wszystkim budowanie swojej przeszłości. Dlaczego to jest ważne? Bo żyjąc ciągle w odniesieniu do przyszłości, żyjemy rutyniarskim życiem, które zlewa się później w jedną całość. To jest przypadek tych wszystkich ludzi, którzy przeżywszy kilkadziesiąt lat życia stwierdzają, nawet nie wiem, kiedy to minęło. To jest coś, czego chcielibyśmy uniknąć. Nasz mózg zapamiętuje te informacje, które są jego zdaniem istotne dla przetrwania, istotne dla naszego życia. Sytuacje, gdzie było coś nowego, gdzie były emocje, gdzie wydarzyło się coś, co, o czym mówimy, że było ważne. I to, o czym warto myśleć będąc tu, to żeby wypełniać tą przestrzeń takimi właśnie zdarzeniami. Więc jeśli się zastanawiasz nad tym, czy coś zmienić w swoim życiu, czy podjąć jakieś ryzyko, czy spróbować czegoś nowego, to warto się zastanowić nad tym, że twoje działania budują nie tylko twoją przyszłość, to warto się zastanowić nad tym, że twoje działania budują nie tylko twoją przyszłość, ale przede wszystkim twoją przeszłość. W związku z tym, że ta przestrzeń się zwiększa, a ta przestrzeń się zmniejsza, to gdy będziesz blisko końca, zostanie ci już tak naprawdę tylko przeszłość. I dlatego właśnie warto o nią zadbać.